Paweł Główczyk. Do walki na macie D. Za średnie zaawansowanie osiemdziesiąt trzy. Piotr Kobus, Asłan Izrael.
Sebastian nisko na nogach. Nisko na nogach, głowa wysoko. Nisko na nogach. Tak, tak, bardzo ładnie. Tak jest. Pięknie. Elegancko i rób swoje, powoli. Pozycja, podtrzymaj pozycję. Rób swoje. Rób swoje, Sebastian. Bardzo, bardzo ładnie.
Przygotowują się na macie D.
Powoli, Sebastian, powoli, nie śpiesz się.
Krzysztof Sowa, Paweł Główczyk.
Stabilizuj pozycję, dobrze, dobrze. No, rób swoje dalej. Rób swoje dalej.
Sędkowski Rafał, Tomasz Dudny. Czekają pod matą. Rudnicki Załęski. Dalej Kamil Dek, Paweł Wróbel.
Tak jest, szeroko. Trzymaj dobrze, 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 dobrze jest. Dobrze jest, Seba, stabilizuj pozycję. Szukaj ręki. Jego głowa na twojej klacie. Głowa na twojej klacie, tak, szukaj ręki.
Rafał Kociński, Tomasz Śwista. Następnie na macie A Henryk Beda, Filip Kobyliński. Kobylański.
Następna walka na macie C, średnio zaawansowanie minus siedem sześć. Michał Zaniewski, Tomasz Sotko. Czekają pod matą Staśkiewicz, Czaplicki, Czarnecki, Szymański.
Szukaj, Sebastian, dawaj, pracuj. Ściągaj go do dołu, Sebastian, nie tak. Spokojnie, Sebastian, robisz swoje dalej. Wstaj, Sebastian, wstawaj. Wstawaj do góry.
Dawaj, Sebastian, nogi pod siebie. Nogi wciągaj, nogi wciągaj i wstawaj. Wciągaj nogi, wstawaj, wstawaj, Sebastian, wstawaj, dawaj, dawaj. Pracuj, pracuj. Wstawaj na nogi, wstawaj na nogi. Wstawaj na nogi. Dawaj, Sebastian, dawaj, dawaj.
Na macie A zapraszam, zapraszam za chwilę Rafał Kosiński, Tomasz Śwista. Przygotowują się Henryk Beda, Filip Kobylański.
Tyłem, tyłem, tak jak było.
Przy macie E czekają Rudnicki, Załęski,
Dawaj, Sebastian, obkrę- staraj się obkręcić, dawaj.
Rudnicki,
Na nogi. Do góry, Sebastian, do góry, wstawaj.
Łukasz Załęski, następnie D.
Wstawaj, Sebastian. Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze, tak jest, bardzo dobrze, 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 dobrze.
Przygotowują się Krzysztof Sowa, Paweł Główczyk.
Bardzo dobrze, dobrze, dobrze. Łokcie przy sobie, ręce przy sobie, Sebastian. Wstaj na stopy. Łokcie przy sobie, wstaj na nogi. Wstaj na nogi. Łokcie do siebie, Sebastian, łokcie między jego nogami. Druga ręka też. Już przechodź, przechodź, przechodź. Wstawaj do góry.
Proszeni do sędziego głównego Kamil Lubiński.
Dawaj, dawaj, rozpiął, rozpiął, przechodź. Tak jest, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Stabilizuj pozycję, Sebastian, stabilizuj pozycję. Tak, tak.
Kuba Szymczak, Jakub
Wpinaj nogi. Piętę wpinaj, nie kolano, piętę.
Kuba Szymczak, Jakub Szukała.
Wciągaj, wciągaj, Sebastian, dawaj, dawaj, wciągaj.
Głównego. Jakub Szukała.
Dawaj, Sebastian, dawaj!
Na matę C zapraszam.
Szukaj łokcia, szukaj głowy.
Czekają pod matą Staśkiewicz, Czaplicki.
Skręcaj się, Sebastian, skręć się! Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Zapraszam na matę B. Białecki, Grodek. Bartek Białecki, Piotr Grodek.